Witajcie już z mojego pokoju. Ciepło jest, gdyż na poprzednim filmie, jak sami zauważyliście, opatrony w czapce i w kurtce oraz w bafie. Nie byłoby tego filmiku obecnego, gdyby nie pewne wydarzenie, jakie miało miejsce właśnie w czasie różańca, a zwłaszcza po różańcu, który odmawiałem tam pod krzyżem papieskim. Otóż <clears throat> było oprócz mnie jeszcze jeden z mężczyzn. Modliliśmy się każdy osobno i kiedy skończyłem, on zaproponował mi podwózkę do klasztoru. Ja powiedziałem, a przejdę się. Już odchodząc od krzyża, zaczepił mnie jeszcze raz. Mówił, czy ojcze, może mi poświęcić ojciec różaniec? Mówię, no tutaj nie mam w tym momencie możliwości. Bo wie ojciec co, po prostu dzisiaj kupiłem sobie różaniec. Powiedziałem sobie, że muszę to wreszcie zrobić, że muszę dołączyć do grupy właśnie mężczyzn, którzy każdego 16 dnia miesiąca gromadzą się pod krzyżem papieskim. To po prostu też było takie dla mnie wielkim uderzeniem, że ma sens to spotkanie i te spotkania, które gromadzą nas każdego miesiąca, 16 dnia każdego miesiąca na spotkaniu w gronie mężczyzn, aby modlić się w różnych intencjach, przede wszystkim za mężczyzn. Jedno wydarzenie jeszcze, jedna sytuacja, która jest, wydaje mi się, bardzo znamienna i bardzo nieprzypadkowa. Otóż w 1657 roku, 16 marca, miało miejsce wydarzenie, które związane jest z cudem Matki Bożej Murkowej. Obraz umieszczony na murach miasta, równocześnie też i murach naszego kościoła Franciszkanów, gdzie właśnie społeczeństwo Krosna uratowanie tego miasta przed wojskami Rakoczego wiązała właśnie z Matką Bożą Murkową, z jej cudownym działaniem, gdzie nie doszło do tego, że wojska Rakoczego zdobyły Krosno. No, trudno tutaj spekulować, to nie o to chodzi. Dzisiejsze wydarzenie mamy takie, jakie mamy, związane z koronawirusem. Kochani, czy czasami, ja uważam, że nie ma przypadków. Nie ma przypadków. Coś się dzieje. Nic się nie dzieje bez żadnej przyczyny. U Pana Boga nie ma przypadków. Może być tylko jedynie zaskoczenie nas, którzy jesteśmy zaskakiwani przez różne sytuacje, ale one nie są przypadkowe. One są w planach Pana Boga. Ja w to bardzo wierzę.
Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Dlatego też chciałem o tym wydarzeniu Wam powiedzieć. 363 lata temu, 16 marca 1657 roku, Matka Boża uratowała miasto Krosno. Nie ma do tej pory osoby, która by w naszym mieście zaraziła się koronawirusem lub była już chora na koronawirusa. Cóż mogę więcej powiedzieć? Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dobrej nocy. Godzina 23:06. Ja też jeszcze gorąca herbata z cytryną i z imbirem bez prądu. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Szczęść Boże.